Kochamy Saltrom!
Dzień dobry. Właśnie gościmy przed, przed sobą grupę taneczną tańca jazzowego z ośrodka Saltrom w Krakowie.
Pomachajmy.
Kilka, kilka pytań chcielibyśmy zadać w celu e, wyjaśnienia e, sobie pewnych kwestii. Co was skłoniło do tego, żeby tańczyć taniec jazzowy?
Kiedy to się skończy te bieganie? Jeszcze jedno.
Ym, skłoniło nas pasja do
Pewno pasja do tańca.
Tak, bardzo i mega.
tańca. Kochamy tańczyć. Kochamy wyrażać swoje uczucia przez taniec.
Kochamy tańczyć, tak.
A jak to się stało, że trafiłyście do Saltromu?
E, mnie na przykład sprowadziła Ania.
Dowiedziała... Mnie na przykład Karolina.
I to był najlepszy wybór życia.
Ja byłam pierwsza. Właśnie, to był najlepszy nasz wybór, jaki mogliśmy dokonać. Jest super, naprawdę, polecam.
Saltrom to jest taka jedna wielka
Atmosfera jest fajna bardzo.
Atmosfera jest super, Agata jest super, one są super, wszyscy są super, ksiądz jest super.
rodzina.
A jak się dziś czułyście podczas występu? Czy to było wielkie stremowanie?
O, ja to byłam zestresowana. Ja to byłam zestresowana.
Nie było widać. W ogóle.
Tak, ale bardzo zadowolone, że możemy tańczyć.
Nie.
No.
Bardzo fajnie.
Czy jesteście otwarte na kolejne występy?
Tak, oczywiście, kiedy tylko można.
Tak. Tak. Bardziej
A co sądzicie o waszej instruktorce tańca pani Aga...
O, jest najlepsza!
Agacie Kajno?
Najlepsza! Najlepsza!
Najlepsza instruktorka.
Najlepsza jaka mogła nam się trafić.
Jest
I się bardzo angażuje w to, co robi.
Właśnie, i tak nas kocha i jest profesjonalna w tym,
Jest profesjonalistką.
A co sądzicie o instruktorze od hip-hopu?
co robi.
Też jest super!
Kochamy go tak samo, Antek jest super.
W ogóle ka- wszyscy nasi instruktorzy są profesjonalni.
Tak, nasi instruktorzy są super.
Właśnie. E, grupę hip-hop e, koordynuje, prowadzi e, pan Antoni Sikora, i
Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy pana.
którego bardzo serdecznie dziewczyny pozdrawiają. Dziewczyny, to jeszcze może e, jakieś, dla jakiegoś podsumowania kilka zdań takich
Co sądzimy o księdzu? Przepraszam.
Ja tak się za bardzo lubię.
Może Agata teraz coś powie, Agata się teraz...
Ksiądz zawsze przyjdzie, pogada.
Tak, ja jestem dzisiaj pod wpływem wielu wspaniałych emocji i dziewczyny zatańczyły fantastycznie. I co mogę jeszcze powiedzieć? Nie chcę wyjeżdżać.
O.
No, zostanę z wami.
Wow!
Odwołam, nie jadę, nigdzie nie jadę. Pozdrawiamy Saltrom. Tak.
Pozdrawiamy.